Cześć, to z Kości, szybka wrzutka. Dziś gramy sobie w Holi Festiwal Kolorów, czyli nadchodzącą nowość od Muduko. Jest to taka wypasiona gierka trójpoziomowa, w której to bierzemy udział w święcie Holi, gdzie obsypujemy się różnymi barwnymi proszkami. No i cała gra będzie polegała na tym, żeby jak najwięcej właśnie proszków rozsypać, najlepiej jak na najwyższym poziomie, bo im wyżej, tym więcej punktów dostajemy. Klasycznie dostajemy jeden punkcik na pierwszym poziomie, dwa punkty na drugim i trzy na trzecim. Jeśli wrzucamy proszek do góry, no to musimy sprawdzić, czy pod spodem czasami nie ma wolnego miejsca, bo jeśli tak, to taki proszek spada piętro niżej i będzie spadał tak długo, aż nie będzie pod nim jakiegoś innego proszku. Wtedy się na tym polu zatrzyma. Wszystko to będziemy robić za pomocą takich oto kart, które będziemy mieli na początku jedną zagrywali, później będziemy dobierać do trzech i zawsze spośród trzech będziemy wybierać. Karty są w dwóch rodzajach. Są takie z takim znaczkiem i bez. Te ze znaczkiem oznaczają, że to my musimy być dokładnie w miejscu tego znaczka, a następnie na takich polach możemy rozrzucić, patrząc od naszej takiej fajnej postaci, gdzie rozrzucić te proszki możemy. Natomiast jeśli nie ma tego symbolu, to oznacza, że nasza postać musi być na jednym z tych tu pól. No oczywiście karty możemy sobie dowolnie odwracać. Oprócz tego na planszy mamy też cukierki, które będziemy mogli zdobywać, a które też na koniec gry dadzą nam dodatkowe punkty. W swojej akcji rzucamy kolorami, ale możemy się też poruszyć. A jeśli trafimy na miejsce otoczone zewsząd proszkami, to wtedy możemy się przenieść piętro wyżej pod warunkiem, że nie stoi w tym miejscu żaden przeciwnik. W momencie, kiedy wejdziemy na pole z proszkiem, to ten proszek bierzemy do siebie. Dzięki czemu będziemy mogli go dalej rzucać, no chyba że jest to proszek przeciwnika. Tak samo, jeśli podczas rzucania trafimy swoim proszkiem w przeciwnika, to ten proszek mu podajemy. On nie może z nich korzystać, ale my na koniec gry dostaniemy dodatkowe punkty za to, że ktoś został przez nas trafiony. Żeby rozgrywkę sobie urozmaicić, mamy taką konkretną liczbę kart, gdzie mamy karty z punktacją i ze zasadami. Losujemy sobie trzy karty, najlepiej by to była właśnie jedna ze zasadami, dwie z punktacjami, no i one jakoś zmieniają nam rozgrywkę. Tu na przykład mogliśmy się poruszać tylko o jedno pole, ale także na ukos. Natomiast jeśli zapłaciliśmy dodatkowego cukierka, mogliśmy się poruszyć o jedno pole więcej. W punktacji dostawaliśmy podwójne punkty za cukierki Za, przepraszam, kolory w narożnikach, a także za nasze największe połączone pole, połączony zbiór kolorów. Tych zasad tu jest oczywiście o wiele więcej. Mogą być to chociażby minusowe punkty, jeśli mamy na przykład na krawędziach proszki. No jest tego naprawdę całkiem sporo, więc każda rozgrywka będzie wyglądała inaczej. Oczywiście im więcej graczy, tym ciekawiej się gra, więcej się na tej planszy dzieje. A gierka, tak jak widzicie, wygląda naprawdę rewelacyjnie, bardzo ciekawie. Jest taką naprawdę prostą, przyjemną, kolorową gierką. W sam raz na niedzielne popołudnie. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć.